3, 2, 1! Mam! Też mam! Brawo, Zenek! Dasz radę!
The cave's just ahead. Ready to see what's inside? Let's go!
Raz, dwa, trzy, hop! Piątka! Marcel znalazł kryształ.
Jaki fajny! Chciałabym takiego kolegę naprawdę.
Życzliwe marzenia mają moc.
O nie, przepraszam!
Spokojnie, odłączamy. Gotowe.
Hej, to nie jaskinia poziomu 3. Jestem Marcel.
Sorki za sok!
Zdarza się. Ważne, co robimy potem. Razem!
Kilka pikseli uciekło. Odnajdziemy je razem. Drużyna do przodu!
Proszę!
Super! Teraz trójkąt i kwadrat. Na koniec prostokąt. Idziemy. Super!
1, 2, 3, 4. Zenek!
Raz i dwa. Hop! Udało się!
Super drużyna!
Uważaj, prawie jest. I gotowe.
Wow, zobacz, jak się rozświetliło.
A portal znika, jakby się żegnał. To znacznik przyjaźni. Teraz już zawsze będzie tu czekał.
Podoba mi się to bicie serca, czuję ciepło.
Jesteśmy
Robię przerwy, gram fair i mówię proszę, dziękuję.
My też!
A za sok jeszcze raz przepraszam.
Robimy przerwy.
Mówimy proszę i dziękuję.
Najpierw obowiązki,
Potem misję.
Spotkamy się znów w grze i poza nią. Do następnego!